Hej, hej, smacznej kawusi miłego dzionka, witajcie serdecznie. Słuchajcie, moi drodzy, mam dla Was takie ogłoszenie parafialne, że tak powiem, hyhy. Jest cudowna akcja Lego pod tytułem Build to Give i w tej akcji budujemy serduszka, wrzucamy na media społecznościowe, tagujemy odpowiednio, aby Lego widziało, że mm, mm, tu jest kolejne serduszko i za każde takie serduszko Lego wspiera dzieci w potrzebie, więc jest fajna okazja, aby zrobić trochę dobra przed świętami. Takowoż, ależ ponieważ ja się także dołączam do tej akcji i teraz magicznie zamienię kubek na... Liczyliście jakiś montaż czy coś? <laughs> Nie, w życiu. Zamieniam kubek na cudowne tęczowe serduszko ode mnie, cudownego tęczowego jednorożca. Bądźmy dumni z tego, jacy jesteśmy. Także dużo tęczy, dużo radości i pozytywów dla wszystkich potrzebujących dzieci. Lego, mam nadzieję, że za te cudowne serduszko naprawdę komuś pomożecie. Wszystkiego dobrego, smacznej kawusi, miłego dzionka i dzielmy się dobrem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!